Hej, siemanko, z tej strony ja i dzisiaj wam pokażę, jak wygląda w sumie moja zabawa z racji tego, że jesteśmy w Malcie Poznań. Dlatego przechodzimy do odcinka. Jestem po nagrywkach 24 godziny na Malcie w Poznaniu, no i właśnie to jest drugi klip, który usłyszycie. Dlatego, że to nie będą 24 godziny, ale po prostu nie miałem pomysłu, jak to nazwać, więc z kolegą ustaliliśmy, że myślę, że to będzie dobry klip. A ja was zapraszam do dalszego oglądania, bo było mega i warto oglądać. Więc widzimy się na Malcie. Dobra, słuchajcie, pierwszą naszą atrakcją będzie nasza kolejka Adrenalina. Chodzi o tą konkretnie kolejkę. Tam się wjeżdża. I teraz nie mylcie tego czarnego, tylko my idziemy na to niebieskie, więc no tak. To jest pierwszy odcinek, w którym będę starał się 4K. Później pójdziemy na tamtą tą karuzelę. Kiedyś na niej byłem, jest mega mocna. W sensie to jest nie tak, tylko to jest prędzej tak, więc może być ciekawie. Więc sobie zobaczymy, a teraz idziemy na tam, więc zaraz się widzimy, jak już będę wjeżdżał. Słuchajcie, już dojeżdżamy, a ja wam pokażę, jak już będziemy w sumie startować całą trasę. Dojechać do miejsca start. No jedź! Jezus Maria.
No czemu to się
Jedziemy z moją mamą.
No to się tak odtentegowało.
Start. O Jezu, dobra, słuchajcie, jedziemy. Się trzymam.
No, trzymaj się, bo zaraz gacie spadną.
O kurde! Uuu!
Zwolnij.
No zwolnij! Ty masz hamulec. Nie wiem, czy ja zostawię w ogóle ten dźwięk, ale jeśli wy to słyszycie, to zostawiłem. O Jezu. Ale teraz będziemy jechać. O, ja pitole. Dobra, Dawid, nie... Ja pitole. Dobra, nie przeklinaj, nie przeklinaj. Dobra, jedziemy takim slalomem sobie teraz. Więc luzik, jak na razie. A nie jest aż tak źle chyba, co?
Cześć, misiaczki!
Moja mama jest.
Misiaczki, ręce do góry!
Moja mama ma głupawkę, że nagrywam. Oj. O Jezu.
Jezus!
No bo tu jest tak wąsko. Dobra, zwolnij, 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 zwolnij.
Ała.
Dobra, słuchajcie, koniec trasy. Słuchajcie, jesteśmy już po zjeździe. Teraz będą takie naprawdę krótkie ułamki, może z jakąś nawet muzyczką, jeśli mi się chce dodać, jeśli nie, no to będzie ze słowami. Po prostu takie krótkie nagrywki jakichś najlepszych momentów, które mi się da uchwycić, bo mamy jeszcze dwa zjazdy, więc jedziemy. Słuchajcie, idziemy w przyspieszonym tempie do kolejki. Słuchajcie, to jest drugi przejazd, jedziemy teraz z moim tatą. Nie wiem, czy będę coś nagrywał, ale jeśli tak, no to zobaczycie to, bo nie jestem pewny. Ale myślę, że raczej tak, ale zobaczymy. No więc jedziemy. Słuchajcie, dojeżdżamy tutaj pięknie, pięknie, nie wypadnie mi. Patrz, ja tu mam stojaczek i tutaj widzicie taką kamerkę. O, dobra, start, jedziemy. Dobra, o, macie piękną perspektywę i najlepsze momenty, start. Zwolnij! O Boże! O Boże! O! O Boże! O, ale przeciążenia! O! Zwolnij teraz, bo będzie miło! Zwolnij! Zwolnij! Ech, Boże! Jezu, okropny jesteś. Dobra, wychodzimy już, ale jeszcze jedno w samym domu. Z racji tego, że mam 9 albo 8% już, to trzeciego zjazdu wam nie pokażę, bo chcę też mieć baterię na inne atrakcje, a nie mam żadnego powerbanka, nic, więc no z naszej adrenaliny letniej to by było na tyle. Ja sobie jeszcze jeden zjazd zjadę, a my widzimy się już za chwilę. Ja jestem już po kolejce, idziemy teraz na karuzelę. Ja teraz idę jeszcze do kibla się wysikać, bo szczerze to już mi się chce. Się napiłem za dużo wody. Ogólnie mój tata w ostatnim tym praktycznie w ogóle nie zwalniał, ale spokojnie, to jest bezpieczne wszystko. To po prostu szybko. Fajnie, fajnie, ja lubię. Jednak moja mama to zwalnia na każdym progu możliwym. Ale i tak fajnie było oboma osobami. Pamiętacie Q&A, a ja już wchodzę do kibla. Zaczynamy, słuchajcie, jazdę. Jedziemy na początku spokojnie. Zaczyna trochę buja. Buja trochę. O, coś tam krzyczy.
O, zaczyna się. O, patrzcie, patrzcie, o, widzicie? Wylatujemy coraz ten. O Boże, ej. Ale mocne! Ale mocne to jest! Uuu! Uuu! Yeah! Uuu! Ale patrzcie, jak to zapyla! Uuu! Patrzcie teraz pod kąt na ziemię. I normalny kąt, jaki ja widzę. Normalny? Mój. Normalny? Mój. Ja, ale mocne! Uuu! Ale zarąbiste, musicie tego doświadczyć. Malta, Poznań, karuzela! Uuu! Jej! Uuu! Za mną jest mój brat, a przed nami jest moja koleżanka i kolega, z którymi jesteśmy w tym parku. Więc no, mega jest. Ogólnie dobra. Ja już mówię tak ciszej. Się ogarnęłem z uczuć, ale my patrzcie, lecimy o, nad jakby tym płotem. Nad. W sensie my jesteśmy nad, a nie obok. W sensie nad, nad. W sensie ja jakbym przybliżył, nie, to ja bym go dotknął, tylko wtedy bym się cofnął tam, ale patrzcie, teraz jest ta deska, ja pitole. Ale mocny jest ten film powoli. O, ale daje, ale to chyba będzie ostatnia atrakcja, ale i tak. Dobra, to jest normalne spojrzenie, to jest moje spojrzenie. Patrzcie, jak ja widzę. I to uczucie, ten wiatr, to wszystko, słuchajcie. Nie wiem, czy mnie dobrze nawet słychać. Ale no, ogólnie mega jest. Patrz, jak to się ugina tam. O, się patrzcie. No niesamowite, powiem wam. Niesamowite. Słuchajcie, to jest informacja, pewnie wiele z was już to wiedziało, ale mam na imię Dawid. No. I słuchajcie, to jest chyba czas, żeby zdradzić moją
Słuchajcie, to nagranie to teraz robię
Dobra, słuchajcie, ja wam teraz
twarz.
niedogodnie, zamaskuję, więc będę
dokładnie nie powiem, co tam
Wejdźcie na odcinek
robić takie dziwne dźwięki.
jest nagrane.
Czajnika, zamknąłem
Muszę mówić głośniej, dlatego
Dobra,
100 w szkole.
żebyście tego nie usłyszeli. I na 100
słuchajcie.
Słuchajcie do końca.
subskrypcji wrzucę to oryginale
Ja wam nie mogę tego powiedzieć teraz,
Przejdźcie do
i
więc będzie
finału, zobaczycie
zobaczycie, co
dużo, dużo, dużo
mnie.
naprawdę
bardzo
Jestem Dawid.
tam mówię, a ja jeszcze po prostu muszę
takich nagrań puszowych jakby, bo
Dzisiaj ze mną
poczekać chwilę, bo nie jestem
muszę po prostu jakby to wyciąć.
czapkę.
pewny, więc
Więc przestałem
Już
dobra.
mówić.
słabia się,
Czekamy jeszcze sobie, jeszcze
Jeszcze chyba nie, jeszcze nie, ale
dolatujemy nogi do
chwilunie,
już chyba, no już
góry,
chwilunie,
przestajemy, więc
nie robimy to.
chwilunie i wracamy do odcinka.
widzimy się dalej.
No jest coraz słabiej, ale uczucie mega. 3 minuty.
Także no to by było na tyle i zaraz się już widzimy znowu. Ja jestem już po nagrywkach, zaraz się kończy nasz odcinek, ale słuchajcie, jak widzieliście, był mocny dźwięk i mało było można usłyszeć, więc ja wam teraz powiem. Powiem wam tą informację na 100 subskrypcji. Będzie ona się nazywać Ukryta informacja na 100 subskrypcji. Dotrzymam słowa, pamiętajcie, zrobię ten remix CapCut. No, ja się, słuchajcie, mega cieszę. Uważam, że wyszło to mega dobrze. Napiszcie w komentarzach, czy uważacie, że to był faktycznie mocny dźwięk. A ja już nie przedłużając, zapraszam Was dalej do odcinka. Słuchajcie, jesteśmy obok restauracji i zjemy. Zaraz Wam pokażę, co jem. Ja jem frytki i kole zero. Mój brat chyba też frytki. Nie wiem, co kolega mój i koleżanka, ale to zaraz się dowiecie. Ja Wam to wszystko pokażę, więc idziemy. Mam nadzieję, słuchajcie, że Wam się filmik podobał. Ja jestem z niego mega zadowolony, jak go oglądam. Wpadajcie, lajkujcie, subskrybujcie, a to by było na tyle. I teraz jeszcze wam tylko powiem, dlaczego nie było zakończenia, bo mi się rozładował telefon. Dlatego, słuchajcie, widzimy się w następnym odcinku.